W nadodrzańskiej Ścinawie, mieście ze średniowiecznym rodowodem w powiecie lubińskim, możemy podziwiać gotycki kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego. Obiekt usytuowany jest w południowo-zachodniej części miasta, w sąsiedztwie murów obronnych. Początkowo nosił wezwanie świętego Jana Chrzciciela. Pierwotnie była to zapewne niewielka świątynia zbudowana z drewna i polnych kamieni. Najstarsza wzmianka o niej pochodzi z dokumentu księcia Henryka Brodatego z tysiąc dwieście dziewiątego roku. Ówcześnie Ścinawa była wsią należącą do klasztoru trzebnickiego, jednak w połowie trzynastego wieku uzyskała prawa miejskie, pełniąc przejściowo nawet funkcję stolicy jednego z księstw piastowskich na Śląsku. Gdy w tysiąc trzysta czterdziestym trzecim roku król Kazimierz Wielki zdobył i spalił miasto, prowadząc wojnę z Luksemburgami o prawo do Śląska, stara świątynia została zniszczona lub poważnie uszkodzona. W drugiej połowie piętnastego wieku kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego książę Konrad Biały podarował zakonowi Świętego Ducha. Stało się to wtedy, gdy klasztor i szpital tego zgromadzenia, mieszczące się na przedmieściu głogowskim w Ścinawie, zostały zniszczone przez najeżdżających wielokrotnie Śląsk husytów. Kościół był w posiadaniu zakonu do czasu reformacji. W tysiąc pięćset trzydziestym czwartym roku stał się świątynią protestancką i pozostał nią do tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego. Wyjątkiem były lata tysiąc siedemset jeden do tysiąc siedemset siedem, gdy decyzją władz cesarskich należała przejściowo do katolików. Jest to budowla wzniesiona z cegły, z wykorzystaniem piaskowca w detalach architektonicznych. Najpierw w drugiej połowie czternastego wieku wzniesiono gotycki trójnawowy korpus na planie prostokąta w formie hali. Pod koniec piętnastego wieku od wschodu dobudowane zostało prezbiterium z trójbocznym zakończeniem. Korpus nawy został pokryty wysokim dwuspadowym dachem opartym o zdobione szczyty. Prezbiterium i pochodząca z początku szesnastego wieku zakrystia mają dachy wielospadowe. Wnętrza kościoła przykryte zostały sklepieniami krzyżowymi i gwiaździstymi. Na przecięciach żeber oraz u ich szczytów osadzono zworniki zdobione stylizowanymi kwiatami, maskami lub tarczami herbowymi. Poniżej w gładkich ścianach znajdują się wysmukłe okna z ażurowymi elementami dekoracyjnymi oraz portale. Do elewacji zewnętrznych przylegają uskokowe przypory.
Początkowo kościół był budowlą bez wieży. Dopiero u schyłku średniowiecza od zachodu umieszczono sześciokondygnacyjną, czworoboczną wieżę, przechodzącą na ostatnim piętrze w ośmioboczną, krytą ostrosłupowym hełmem. We wnętrzu zachowały się między innymi dziewiętnastowieczny ołtarz z obrazem z fundacji króla pruskiego Wilhelma pierwszego Hohenzollerna, ambona, prospekt ołtarzowy oraz ławki i neogotyckie konfesjonały. W murach wnętrz znajdują się także dwie bogato dekorowane tablice nagrobne kobiet z tysiąc pięćset dziewięćdziesiątego piątego i z tysiąc sześćset piątego roku. W czasie wojny trzydziestoletniej zniszczeniu uległa wieża i sklepienie nad nawą. W latach tysiąc sześćset sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt dziewięć dokonano remontu i odbudowy wieży z hełmem. Ten ostatni po pożarze z tysiąc osiemset pierwszego został zrekonstruowany rok później. W latach tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć siedemdziesiąt dwa kościół ponownie gruntownie odnowiono, przywracając mu jego gotycki charakter. W tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku wyremontowano dach budowli. Po zniszczeniach z końca drugiej wojny światowej kościół został odbudowany w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku jako świątynia rzymskokatolicka. W latach dziewięćdziesiątych ubiegłego wieku budowlę poddano konserwacji, wzmacniając konstrukcję dachu, wymieniając jego pokrycie, a także pięknie odmalowując wnętrza. Obecnie kościół pod wezwaniem Podwyższenia Krzyża Świętego jest najcenniejszym zabytkiem Ścinawy i wspaniałym przykładem gotyckiego budownictwa sakralnego na Dolnym Śląsku.